Stowarzyszenie, które miałoby skupiać i skupia już hazardzistów niegrających, a w każdym razie takich, którzy usiłują nie grać, bardzo pożyteczna inicjatywa, bo jak Państwo doskonale wiedzą, meeting rządzi się swoimi prawami bardzo ścisłymi. Nie podyskutujesz tam, nie pokłócisz się, nie udzielisz rad, a przecież tak bardzo my hazardziści to lubimy, pouczać wszystkich wokół. No oczywiście terapia, zwłaszcza grupy wsparcia, zwroty są takim miejscem, gdzie może dochodzić do tego typu interakcji, ale to ciągle nie to, więc jestem niezmiernie uradowany, że taka inicjatywa stworzenia nowej platformy, jakiegoś takiego spotkania się ludzi, którzy, którzy wpadli pod ten sam pociąg, hazardzistów jak ja, by mogli wspólnie nie przegrywać pieniądze, bo to akurat naj, najlepiej nam zawsze wychodziło, tylko właśnie budować coś, stworzyć coś, co przetrwa, co będzie jakąś nową wartością, jest absolutnie celowe i słuszne. Ja przyznam szczerze, nie do końca wiem, czy istnieją takie instytucje w Europie dotyczące hazardzistów. Natomiast wiem, że gdy ona powstanie tutaj, no to trudno o bardziej kreatywne towarzystwo niż banda hazardzistów. Że każdy z nas ma multum pomysłów. Gorzej z realizacją, rzecz jasna. Tak? To, to planowanie, realizacja, odpowiedzialność, to już jest coś, czego trzeba się uczyć. Ale to pole, które właśnie powstaje przy tym portalu również nie gram kropka com, jest jakąś możliwością, nie gram kropka org, jest jakąś możliwością takiego próby stworzenia no, czegoś naszego. Tak, żeby każdy, kto ma w sobie potencjał niemały i chce się dzielić, czyli służyć w dwunastym kroku, miał więcej możliwości niż tylko na meetingu, czy nawet w relacji sponsor-sponsorowany. To bardzo mi się to podoba. Ja powiem wam, że jestem niezmiernie wdzięczny także hazardzistom, rzecz jasna, ale przede wszystkim Billowi i Bobowi, że spisali program dwunastu kroków i dali go nam. Nam hazardzistom, nam narkomanom, nam seksoholikom, nam pracoholikom, nam grzesznikom po prostu. Cała ta historia, która jest rozpisana w tych dwunastu rozdziałach, tak naprawdę umożliwia stanie się każdemu, każdemu, nawet takiemu totalnie zakręconemu gościowi, jak, jak to było w moim przypadku, stanie się sobą. Czyli ja w wyniku pracy na tym programie mam odzyskać siebie, odzyskać swoją godność, odkryć wartość, dla jakiej zostałem, jak wierzę, stworzony. I ta, ten proces, który się zaczyna od uznania bezsilności, I tego, że nie kieruje, co jest jeszcze trudniejsze, nie? Bo możemy żyć w iluzji trzymania bardzo mocno kierownicy naszego życia, oburącz można powiedzieć. Problem polega na tym, że owa kierownica nie jest do niczego przytwierdzona, więc staje się <laughs> tak na dobrą sprawę jedynie dla nas potężnym niekiedy balastem. Więc ten pierwszy krok, który otwiera drogę do wszystkiego, w przypadku ludzi uzależnionych od konkretnej substancji czy czynności, jak w przypadku hazardzistów, no jest naprawdę tylko taką jakąś deklaracją, dobra, zgłaszam się na pokład. On jeszcze oczywiście niczego nie załatwia. Ucieszyć się swoją bezsilnością to trzeba naprawdę jakiegoś masochisty. Ale tak naprawdę, gdy to przyjąć, i to nie tylko w kwestii hazardu, że jestem bezsilny wobec gry, zachowań ryzykownych, hazardu, ale po prostu jestem bezsilny choćby wobec tego, że świat jest taki, jaki jest, że żona jest taka, że dzieci tacy, że pada, że nie pada, że nie ma śniegu, nie, tysiące rzeczy, wobec których jestem bezsilny. Gdy pojawia się zgoda, to natychmiast ta moja bezsilność, która była przez całe życie moje sklejana z bezradnością, staje się czymś powodującym, czymś, czym była kiedyś przegrana w kasynie dla mnie, czyli motywacją. Bo nie wiem, czy macie podobne doświadczenie, jeśli mówię do osób uzależnionych od hazardu albo takich, którzy wyszli z tego nałogu, że przychodził taki moment, że siedząc przy maszynach, czy przy innych stołach do ruletki, czy, czy pokera, pojawiało się takie myślenie, niech ja już wreszcie przegram. Nie tylko dlatego, że to był jedyny powód, żebym mógł wyjść z tego kasyna, bo tak to grałem, dopóki była, były pieniądze. Chociaż to było ważne, nie? Wyjść i się wreszcie wyspać. Ale także to, że kiedy już przegram, to natychmiast pojawiał się ten dziki kop adrenaliny, który mówił, dam radę znowu wykaraskać się z tych straszliwych tarapatów, z tych problemów, które sam sobie stworzyłem. I teraz, kiedy ja uznaję dzisiaj bezsilność wobec różnych przeciwności życia, to ta siła w sposób czysty i zdrowy może się znowu pojawić we mnie. Ta moja kreatywność, którą wykorzystywałem do tego, żeby kombinować pieniądze na grę, żeby zdobywać je i potem znowu zatracać w coraz większych ilościach, w coraz większych ilościach, w coraz większych ilościach, dziś może posłużyć czemuś naprawdę ważnemu. I tworzenie tego bytu, jakim ma być stowarzyszenie, czy też grupa przyjaciół, klub dyskusyjny, może nawet momentami, na pewno ten, ten portal, wiele, wiele innych inicjatyw, myślę, jest krokiem w bardzo dobrą stronę. A to, że się pojawia jeszcze w dodatku przy okazji zbliżającego się jubileuszu dwudziestolecia powstania Jedynki, która jest moją też macierzystą wspólnotą, bardzo serdecznie wszystkich jedynkowiczów pozdrawiam, ale też wszystkich przyjaciół, jak Polska długa i szeroka od, i, i za granicami również. No jest takim bardzo dobrym pretekstem, żeby to się stało. I te kolejne kroki, które mam nadzieję będziemy mogli też omawiać na forum tego, tego portalu, ale także na, podczas naszych spotkań, niosą niesamowity zastrzyk nadziei i energii. Po pierwsze, odkłamujemy obraz Boga. Czyli nawet jeżeli ktoś ma go za bezwzględnego Zeusa, który tylko patrzy, jak ci dowalić piorunem za, za to, że szurasz butami, dłubiesz w nosie albo ukradłeś pieniądze. To, al, albo widzisz go jako nieobecnego, bo twojego ojca też nie było w domu i tak naprawdę nie masz bladego pojęcia, co on od ciebie chce, gdzie jest i czy jest. To jest dobre w ogóle pytanie. I generalnie masz tak, w najlepszym razie masz go za tego karzącego i nieobecnego, a może jeszcze gorsze rzeczy o nim myślisz i, i nie wierzysz w niego tym samym. I całe szczęście. Ja też w takiego Boga nie wierzę. Jeżeli byśmy chcieli uwierzyć w tych bogów, których sobie <laughs> nagromadziliśmy w głowie, no to biada nam. To biada nam. To, to nie jest tak, że to człowiek wymyślił Boga. Gdyby tak było, to rzeczywiście dałoby się go tam odtworzyć. Jest odwrotnie. To Bóg wymyślił człowieka. I dlatego w tym drugim kroku jest fundamentalne odzyskać ten obraz. Pewnie, że nie w pełni. Na tyle, na ile go pojmuję. Nie, nie w pełni, bo to się nie da. Nie da się, zresztą po co? Byłby mi taki Bóg, którego jestem w stanie zmieścić w moim mózgu. To już mam takich bogów bez liku. Nie chcę takiego. I kiedy już odzyskam ten obraz, że On jest po pierwsze tajemnicą, po drugie miłością, miłosierdziem nawet, czyli jest zawsze po mojej stronie, no to jest szansa, że postanowię łaskawie powierzyć mi moją wolę i moje życie w opiekę. To też nie jest tak, że ja oddaję mu moje życie, oddaję mu moją wolę. Nie, on, proszę tylko opiekuj się tym. Czyli zaczynam chodzić po wodzie pod jego opieką. No i potem jest cała ta historia z czwartym krokiem, która mówi, że mam przejrzeć całe swoje wnętrze bez ukrywania, czyli wejść z mocnym światłem do piwnicy, gdzie po prostu jest narzygane, może nawet nasrane, nie wiem, co tam leży, po prostu jest totalny syf. Ale, ale jak ja, jak ja tam nie wejdę, to on będzie ciągle we mnie gnił, ciągle będzie powodował, że ja będę zachowywał się, jakbym był niewolnikiem tego, co trzymam w piwnicy, tego trupa zakopanego w ogródku. A jeśli ja wejdę, to jest pewne, że mnie zemdli, że się przerażę, że będę chciał uciekać, ale idę tam ze światłem i to nie światłem tym latarkowym, tym, który teraz świeci mi tutaj z lewej strony w oko, tylko światłem odwiecznym. Jak ja z tym światłem schodzę tam, to naprawdę ta inwentaryzacja mojego wnętrza, to moje przyznanie się do tego, kim tak naprawdę jestem, nie jest czymś strasznym. I nie chodzi o to, żebym ja sobie zaraz dowalił, jak ja tak mogłem, przecież to jest żenada jakaś, jaki ze mnie burak i tak dalej, tylko żebym stwierdził fakt, zrobił zdjęcie, jak kiedyś takie były aparaty Polaroida, tak pst, i stwierdzam fakt, tak po prostu jest, na dziś taka jest moja sytuacja. Może nie jestem z niej zadowolony, ale nie chodzi o to, żebym sobie za nią dowalił, to w ogóle nie ten porządek. Ja mam zobaczyć, że tak jest, potem opowiedzieć o tym. Sobie i drugiemu człowiekowi, mówi dwanaście kroków dla anonimowych hazardzistów. Warto wspomnieć, że tych dwóch założycieli naszej wspólnoty, których oczywiście pozdrawiamy, oni już po tamtej stronie, Nie było takich bardzo zapatrzonych w Pana Boga. Jim to jeszcze, ale ten drugi to w ogóle nie wierzył w, w Boga. Tym samym z piątego kroku znikła ta rozmowa, która jest w oryginalnym programie A A, która mówi, wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. Jeśli przeszkadza ci ta pierwsza rozmowa, to wiedz, że rozmawiając z sobą też będziesz z nim rozmawiał, bo nie ma tak naprawdę innego miejsca pewniejszego, w którym mógłbyś spotkać Boga niż ty sam. Znajdując siebie, odkryjesz Boga, odszukując Boga, znajdziesz siebie. Tak to działa. I ta rozmowa jest o tyle ważna, że rzeczy, które już odkryłeś w sobie, nagle przestają cię wiązać jako sekrety. Wypowiadasz je na głos. Wobec siebie, na głos. Nie to, że schizofrenicznie tam gadasz do siebie, nie. Po prostu dialogujesz ze sobą. To jest bardzo zdrowy objaw. Być może po raz pierwszy mówisz ze sobą na poważnie, a potem opowiadasz to też drugiemu człowiekowi. No i potem zaczyna się dopiero jazda. Bo w szóstym kroku stwierdzasz, że jesteś gotów do uwolnienia od wszystkich wad charakteru i że Bóg może ci pomóc w tym zrobić. I robisz te wady charakteru, wypisujesz. Tutaj katalog siedmiu grzechów głównych na pewno nie wyczerpie tego wszystkiego, co nazbierałem w ciągu swojego życia jako idiotyczne, ale dla mnie skuteczne i zaradcze zachowania, których się chwytałem za każdym razem, kiedy coś mnie tam bolało. Czyli uciekać w kłamstwo, gdy robi się za, za, za gorąco, uciekać w agresję, gdy, gdy czuję lęk, uciekać w, no, w, to, w tą grę, gdy w ogóle jakieś, nie daj Boże, konsekwencje się zbliżają. Te wszystkie wybory głupie, durne, w szóstym kroku ja mogę spisać i próbować stać się gotowy, by je oddać. Jacek Racięcki mówi o tym jako miejscu, gdzie dzielisz te swoje błędy na cztery koszyki. Te, wobec których jesteś gotowy, żeby się pozbyć, chcesz je oddać. Te, które wiesz, że swoim, są twoimi problemami, ale nie do końca chcesz się ich pozbyć, bo są jeszcze ciągle użyteczne. I w trzecim koszyku wkładasz te rzeczy, co to inni widzą, że one są twoimi błędami. Inni ci mówią, że jesteś taki, a ty mówisz, ja? Ja? Ja kurde kłótliwy, ja kłótliwy, ty bara. I generalnie tą kłótliwość wrzucasz do trzeciego, bo nie masz zgody, że ona ciebie dotyczy. Jest czwarty koszyk. On musi być, dlatego że tam są rzeczy, których na, na dzisiaj, na, na, na swoim rozwoju duchowym, moralnym nie jesteś w stanie postrzegać jako błąd, jako wadę. Twoja wyobraźnia jeszcze nie sięga tak daleko, żeby myśleć, że to czymkolwiek ci przeszkadza. No i potem jest ten krok niesamowitego cudu, w którym pokornie prosisz, żeby Bóg cię uwolnił od tych wad. I jeżeli prosisz pokornie i masz rzeczywistą gotowość, masz stuprocentową gwarancję uwolnienia. Jeśli to się nie zadzieje, to znaczy, że tego nie oddałem. Bo z szatanem jest tak, że jeśli dasz mu choćby jeden mały palec i zaczniesz tym palcem uderzać w, w automat do, do gier, to on za ten palec chwyci. Za chwilę będzie cię trzymał za łokieć, za chwilę za szyję i będziesz miał tyle siły po prostu, żeby pójść po nowe żetony. Czy teraz chyba już nie na żetony. Wszystko jedno, tyle siły, nic więcej. Wola na jeden mały łańcuch przykuta do automatu czy do stołu z ruletką. Natomiast z Bogiem jest tak, że cokolwiek byś mu dał, on to trzyma w swojej ręce wyciągnięte przed tobą. W każdej chwili możesz to z powrotem zabrać i się tym udławić, nawet jeżeli to jest hazard.
I ten y, niesamowity szacunek, jaki ma nie, nieskończony, wszechstworzony, stworzyciel wszystkiego, o którym Karpiński w kolędzie Bóg się rodzi śpiewa, że ma granice nieskończone, właśnie ową granicą mojej wolności się otoczył. To znaczy za, zabrania sobie mi kazać. Mogę tylko sam wybrać jego albo śmierć, wybrać wolność albo pohańbienie, wybrać siebie albo tego golema, którego lepiłem przez te wszystkie lata, żeby się nie wydało, jaki naprawdę jestem. No i dalej się zaczyna dopiero jazda dla naprawdę wytrawnych twardzieli, czyli krok ósmy i dziewiąty, sporządzenie listy ludzi, których skrzywdziłem. Nie szukanie odwetu na nich, tylko przeciwnie, niesienia im zadośćuczynienia. I kiedy stworzę tę listę i będę gotowy, by im zadośćuczynić, w dziewiątym kroku mam pójść i to zrobić, nie licząc na to, że dostanę od nich przebaczenie. W przypadku hazardzistów myślę, że wiele z tych krzywd ma charakter materialny. I tu jest akurat najmniejszy problem. Oczywiście, jeżeli ktoś jest winien trzy miliony, to ten problem jest trzymilionowy. Ale generalnie oddać rzecz jest łatwiej niż oddać czas, godność, miłość. Coś, czego naprawdę nie daliśmy, a byliśmy zobowiązani. Coś, co zaniedbaliśmy. Niemniej nie jesteśmy w tym kroku sami. Idzie z nami na pewno ten, którego odkryliśmy w kroku drugim i któremu w trzecim kroku powierzyliśmy nasze życie i naszą wolność. No i później mamy krok dziewiąty, który, dziesiąty, który mówi o tym, że stale, i to on jakby zamyka tą kolejność od kroku czwartego, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, że stale pilnuje się, na co dzień się pilnuje, patrząc, czy przypadkiem nie kwaszę nadal. I z miejsca przyznaję się do popełnionych błędów. Co robię, gdy się przyznam? Natychmiast wchodzę w owo zadośćuczynienie z kroku dziewiątego. Nie odkładam, stwierdzam bezsilność, odwołuję się o pomoc, idę po wodzie i to działa. Jeżeli to robię ciągle, jeżeli to robię stale, jeżeli jak święty Ignacy Loyola zalecał dwa razy dziennie próbuję z tym rachunkiem sumienia jakoś się zmierzać, to jakość mojego życia naprawdę radykalnie rośnie. No i potem jest mowa o jedenastym kroku, żeby szukać coraz większej więzi z Bogiem przez modlitwę i medytację. Po co? Żeby zrozumieć Jego wolę wobec mnie i żeby dostać siłę do spełnienia tej woli. Wcale niełatwe zadanie, ale jedno jest pewne. Ilekroć wybierzesz do Niego numer telefonu, obojętnie jak w Niego wierzysz, to On natychmiast słucha. To nie jest ktoś, kto tam włączy komórkę na sekretarkę i powie, zadzwoń później. Jest taki dowcip, że Panie Boże, przyszli właśnie ateiści, pytają o Ciebie, co im powiedzieć? Powiedz im, że, że mnie nie ma. Nie, otóż nie zrobi tak. Powie tak, słucham cię, jestem, syneczku, opowiadaj co chcesz. Więc szukaj tej łączności tak, jak szukasz z najlepszym przyjacielem. Z kimś, na kim się nigdy nie zawiodłeś, z kim możesz opowiadać o najfantastyczniejszych przygodach skrótami, bez jakichś pobożnych formułek, bez zaraz litań klepanych na kolana. Nie mówię, że jestem przeciwnikiem litań czy innych modlitw różańcowych, ale rozmawiaj tak, jak rozmawiasz z kimś, kto cię zna, bo on cię zna. Przeczytał wszystkie książki, które przeczytałeś, obejrzał wszystkie filmy i był we wszystkich najbardziej kompromitujących sytuacjach twojego życia obecny.
Obecny i pilnując, pilnując ciebie. To, że nie miał tej władzy, by zabrać ci wolność i nie chciał jej mieć, no dlatego nas to kosztowało, ale ciągle możesz odzyskać z nim relację i zapytać o jego wolę i siły, poprosić o siły, żeby ją spełnić. No i dwunasty krok, czyli to, po co się spotykamy tutaj na tej stronie. Podaj dalej. Przebudzenie duchowe w wyniku tych wszystkich kroków, które przed chwilą opowiedzieliśmy. Podaj dalej. Nie chowaj dla siebie tego szczęścia wolności. Ta, tego ci życzę serdecznie ja, Rafał, hazardzista.